Cześć kochani, szybkie nagrywanie. Kupiłam zdrapki za 18 zł. Są to dolary oraz szczęśliwe linie. Zobaczymy, czy może dzisiaj się los do mnie uśmiechnie. Zaczniemy sobie od dolara. Zdrapka numer 7. Mówią, że wygrywająca i szczęśliwa. Zobaczymy. Szukamy takich cyfr jak 14, 8, 23 i 21. I nasze to 22, 28, 24, 12, 9, 19, 32, 4, 1 i ostatnia nadzieja 35. Niestety siódemeczka nie wygrana. Zobaczymy, jak nam pójdzie z ósemką. Wygrywają liczby 18, 21, 33 i 22. A mamy 25, 9, 6, 3, 16, 24, 2, 19, 35 i 23. Niestety również pusto. I kolejna dziewiątka. Uwaga, uwaga, wygrywają 15, 31 i 29. Mamy 4, 28, 22, 18, 32, 31, 16, 2, 6 i 19. Kolejna zdrapka również pusta. Ostatnia nadzieja w naszych szczęśliwych liniach. Myślę, że widać. Szukamy korony oraz truskawki. Jest to zdrapka numer 41. Mamy truskawkę. I tutaj Korony nie widzę. Następnie gruszka oraz klucz. Jest klucz. Następne symbole to diament i winogrono. Ten śmieszny diament. Diament. Jest i winogrono. I to tyle. Trefl oraz garnek. Jest trefl, trefl. Tutaj i garnek też się pojawił. Kości oraz gwiazda. Są kości. Następnie szukamy śliwkę oraz słoneczko. Mamy słońce. Jest i śliwka. I to wszystko, szału nie ma. Tęcza i biedronka. Mamy tęczę. I to wszystko. Wiśnie i ananas. Może wiśnie tutaj będą szczęśliwe. Od naszego nazwiska może coś tam los się uśmiechnie. Niestety nie. Co mamy? Ach, wiśnie są. Pik oraz sakwa. Mamy pika. Jest tutaj pik. I ostatnie cztery symbole zostały. Złoto oraz krab. Mamy złoto. Tutaj również kraba też mamy w tej samej linii. Podobnie jak na dole. I ostatnie dwa. Jest to jabłko oraz księżyc. Księżyc, jabłuszko.
Niestety. Również pusto. D, A, N. Czyli na wydane 18 zł nie wygraliśmy nic. Może kolejnym razem los się do nas uśmiechnie. Dlatego koniecznie zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco. I trzymajcie kciuki, żeby w następnych odcinkach poszło lepiej. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia na kolejnym filmie.